Oglądaliśmy francuską komedię Żandarm się żeni. A w tej chwili zapraszam Państwa na magazyn publicystyczny Czas.
Dobry wieczór Państwu, witam w kolejnym wydaniu magazynu publicystycznego Czas. Proszę pozwolić, że zacznę od przedstawienia moich gości. Podpułkownik dr Jerzy Karpacz, dyrektor Biura Śledczego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Pozostali Państwo są oficerami Służby Bezpieczeństwa Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. 11 września mieliśmy okazję zapoznać się z fragmentami wywiadu, którego minister spraw wewnętrznych generał Czesław Kiszczak udzielił Polskiej Agencji Prasowej. Następnego dnia całość tego wywiadu wydrukowała nasza prasa. Jak ogromne było zainteresowanie tym wywiadem, oczywiście każdy z nas miał możliwość zauważyć raz po samym sobie, dwa choćby po kolejkach przed kioskami ruchu. Tu powinienem przedstawić temat naszego dzisiejszego spotkania i mam spory kłopot, panie pułkowniku. Dlatego, że gdybym powiedział, że było to działanie amnestyjne albo działanie o charakterze abolicyjnym, to każde z tych pojęć byłoby pojęciem nieprecyzyjnym. Cóż więc 11 września wydarzyło się?
Rzeczywiście ani jedno, ani drugie określenie, które pan przytoczył, nie jest adekwatne do tego, co robiliśmy 11 września. Gdybym chciał użyć jakiegoś określenia jednowyrazowego, to powiedziałbym profilaktyczna profilaktyka. Ale też nie oddawałoby to istoty tej operacji, dlatego że pod pewnymi względami była to operacja szczególna, niekonwencjonalna. Po pierwsze dlatego, że obejmowała znaczny zakres naszych działań. Była to operacja ogólnokrajowa, jak wiadomo, dotyczyła ponad 3000 osób.
Tak, a 225 osób opuściło zakłady karne.
Tak, z tym, że proponowałbym może później nawiązać do sprawy uwolnienia tych osób. Wracając do samej operacji z 11 września. Była ona szczególna również i pod tym względem, że sposób jej przeprowadzenia był także nietypowy. Chodziło bowiem o to, żeby oficerowie Służby Bezpieczeństwa w rozmowach z tymi ludźmi ujawnili im pewien zakres naszej wiedzy o ich działalności, po to, aby w ten sposób przestrzec je Na zasadzie, słuchaj bracie, wiemy, że zajmujesz się przykładowo kolportażem, że obsługujesz skrzynkę kontaktową tu i tu, że przenosisz to tu i tu. Jeżeli ty nie zrezygnujesz z tego, co robisz, no to konsekwencje tego są łatwe do przewidzenia. Następna rozmowa być może będzie już przed prokuratorem.
No tak, inna będzie puenta tej rozmowy. 11 września demonstruje Służba Bezpieczeństwa zakres wiedzy na temat ponad 3000 osób. Chciałbym więc teraz zapytać o źródła tej wiedzy.
Proszę pana, zaprosił pan tutaj do studia oficerów Służby Bezpieczeństwa. Naszym zadaniem jest po prostu wiedzieć. Wiedzieć i ujawniać.
Chociaż nasi rozmówcy też byli ciekawi i pytali o źródła naszej wiedzy. I mogę przykładowo powiedzieć o pewnym emerytowanym dziennikarzu, który w swoim domu, w swoim mieszkaniu miał punkt przerzutu, że tak powiem, nielegalnej literatury i nie uzyskał odpowiedzi ode mnie na to pytanie. Doszedł do wniosku, że ponieważ w tę działalność on zaangażował takiego, jak to określił, drobnego pijaczka, to na pewno ten pijaczek kiedyś po pijanemu musiał powiedzieć za dużo i stąd my o tym dziennikarzu wszystko wiemy.
Ja rozumiem, że pan po prostu imputuje, że jest to cecha dziennikarzy, że zadają niestosowne pytania, nawet jeśli podejrzewają, że nie uzyskają odpowiedzi pełnej.
Oczywiście nie było to prawdziwe.
Ale może do sprawy podejdźmy w sposób bardziej poważny. Dotyka pan problemów czysto profesjonalnych, problemów dotyczących naszych działań rutynowych i z tych względów być może nie zaspokoimy pańskiej i państwa ciekawości do końca.
No trudno. Czy Służba Bezpieczeństwa rozmawiała ze wszystkimi osobami, co do których istniała pewność bądź podejrzenie, że zajmują się działalnością konspiracyjną?
Oczywiście nie.
Z kim więc nie rozmawiano?
Pytanie jest złożone. Gdybym chciał próbować udzielić na nie odpowiedzi, to mógłbym ująć tę odpowiedź w takich słowach, iż rozmawialiśmy z tymi, na których zdrowy rozsądek po prostu można było liczyć, przynajmniej w świetle przesłanek założeń, którymi się kierowaliśmy.
Rozmowy te, o których mówimy, przebiegały bardzo różnie. W jednym przypadku, z tego co wiemy, państwo wzywali do siebie, do resortu spraw wewnętrznych, posterunków w całym kraju, osoby, które miałyby być waszymi rozmówcami. W innym przypadku rozmawiano między innymi w zakładach pracy. Skąd to zróżnicowanie?
Rozmawialiśmy, jak wiadomo, z ludźmi, którzy funkcjonowali w tak zwanym drugim obiegu konspiracyjnym. Ale świadomość tego faktu niesie także konstatację, że rodzi to pewne konsekwencje. Ci ludzie funkcjonowali także w drugim obiegu w sensie życia osobistego, rodzinnego.
Naszym celem było doprowadzenie do maksymalnych efektów tych rozmów, o czym mówiłem wcześniej. Jeżeli komuś bardziej odpowiadało, aby taką rozmowę przeprowadzić poza mieszkaniem jego, bo rozmawialiśmy także w mieszkaniach z udziałem członków rodzin, szliśmy na takie rozwiązania. Dostosowywaliśmy się do woli tych ludzi po to, żeby jeszcze bardziej nie komplikować i tak już nie, w rzadkich przypadkach dość złożonych różnych problemów osobistych.
I na przykład pojechaliśmy z tego właśnie względu do jednej pani do domu, ale dlatego, że była w domu sama, a nas było dwóch, więc niestety musieliśmy tę panią zaprosić do ministerstwa, bo sytuacja niezręczna się zrobiła. Nie mogę i nie chciałbym ujawniać nazwiska tej pani. W każdym razie jest to pracownik naukowy Uniwersytetu Warszawskiego, doktor nauk społecznych. Po dłuższym prowadzeniu i ukazaniu jej, że wiemy, czym się para, zadaliśmy pytanie, dlaczego nie chce odstąpić od tej działalności antypaństwowej. No to tutaj zaczęła podnosić mniej lub bardziej przekonujące argumenty, że jej się to nie podoba, że ona, dosłownie używa takiego określenia, ma możliwość ekspresji poglądów, a z tego względu, że nie może oficjalnie, to ona chce nieoficjalnie i że za to jest ścigana. Na pytanie kiedy, nie potrafiła odpowiedzieć. Zapytałem się, a co by musiało się stać w naszym kraju, mając na uwadze te przemiany, 10. zjazd partii, te, no jednak,
No to wszystko, co czas nam współczesny ze sobą niósł po prostu, bo dzieje się sporo.
oczywiście. Czego by chciała? No, tego. I gdyby zwolniono wszystkich więźniów politycznych, to na pewno by zaprzestała działalności. Ja, rozmawiając z tą panią o godzinie 10 rano, nie wiedziałem, że o godzinie 20 w głównym wydaniu dziennika minister spraw wewnętrznych poinformuje, że stosowne organy na wniosek ministra podejmą taką decyzję. I powiedziałem, proszę pani, niewykluczone, że być może w najbliższym czasie taka decyzja zapadnie. No i <laughs> tak, i jak usłyszałem, oglądając dziennik, usłyszałem to, to pomyślałem sobie, a może ja bym powtórzył tę rozmowę następnego dnia, co ta pani powie.
Poszedł pan sprawdzić? Do pani chciałbym skierować to pytanie. Czy zdarzyło się w trakcie rozmów, które pani prowadziła, że osoba, z którą pani rozmawiała, udawała, że nie wie, o co chodzi?
To były w zasadzie generalnie, można by nawet powiedzieć, że to była generalna postawa osób na początku, z którymi rozmawialiśmy, ponieważ do pewnego momentu rozmowy uważały, że blefujemy, twierdząc, że wiemy o ich działalności. Dopiero ujawnianie pewnych faktów z ich życia, właśnie z ich działalności konspiracyjnej, przekonywało te osoby, że rzeczywiście nasza wiedza poparta jest faktami.
Także i do tego momentu taką zachowały postawę, znaczy ich postawę cechowała zachowawczość, bardzo duża wstrzemięźliwość, niechęć w ogóle do rozmowy. Natomiast ujawnienie tego, o czym przed chwilą powiedziałam, tych faktów związanych z ich działalnością dopiero przyczyniało się do tego, że te osoby zaczynały ze mną, kolegami również nawiązywać kontakt.
Ten moment zaskoczenia właśnie posiadanym i ujawnianym tym osobom zasobem naszej wiedzy był chyba charakterystyczny dla tej operacji.
<clears throat> A jakie były finały tego rodzaju rozmów? Bo rozumiem, że były one różnorakie.
Bardzo różne były, jeżeli można, przepraszam, bardzo różne były i takie, że osoby po prostu powiedziały, twierdziły, że zastanowią się w ogóle nad tym, co będą dalej robiły, jak będą postępowały, mając na uwadze i środowisko, w którym żyją, no i pewnie też takie okoliczności, których nie ujawniały, których nie chciały ujawnić, ale były i osoby, które deklarowały ustnie, bo nie było na przykład żadnego obowiązku przyjmowania jakichś pisemnych oświadczeń czy zobowiązań, deklarowały ustnie, że one nie będą prowadziły działalności, a to już był chyba dla mnie przykładowo największy sukces przeprowadzonej rozmowy.
Tak patrzę sobie na Państwa i odnoszę wrażenie, że sytuacja ta również z Waszego punktu widzenia psychologicznego była o tyle nowa, że przecież często rozmawiali Państwo z ludźmi młodymi, swoimi rówieśnikami. Chciałbym od Pani dowiedzieć się, jak to w tej właśnie warstwie, jak Pani to odbierała, jakie to miało dla Pani znaczenie?
No właśnie, bo do tej pory osoba, z którą miałam w przyszłości rozmawiać, znana mi była jedynie ze zgromadzonych materiałów. Ja tej osoby nie znałam bezpośrednio. I w pewnym momencie staje przede mną młoda dziewczyna, studentka i zaczynamy rozmawiać. I okazuje się, że ona w tą działalność zaangażowała się zupełnie przypadkowo. Po prostu grupa ludzi, najbliżej ją otaczająca,
Związanych pewnie towarzysko ze sobą.
pewne powiązania towarzyskie tutaj zagrały. Może jakieś sentymenty, ja już w to głębiej nie wnikałam. Tkwiła w tym dosyć długo. To ją właściwie męczyło, bo przy okazji nawalały jej studia. Brakowało jej czasu na naukę. I ta możliwość zrzucenia tego ciężaru bardzo jej pomogła. To widać było, że jej ulżyło.
Dla oficera śledczego, domyślam się tylko, bo nie wiem, zapewne prostszą jest sytuacja, taki bieg kolej rzeczy, w której Państwo prowadzą rutynowe działania, w efekcie czego zbierają wiedzę o kimś i kończy się to wszystko złożeniem w prokuraturze pełnej dokumentacji. Na tej podstawie można ową osobę aresztować, a tu tak nieprzewidywany, tak powiedziałbym oryginalny i nietypowy finał tego wszystkiego. Czy Państwo nie czują, że znaczna część waszej pracy poszła po prostu na marne?
Jest może kilka kwestii, które w związku z pańskim pytaniem należałoby wyjaśnić. Przede wszystkim nie chciałem zawężać całej tej operacji tylko do pracy oficerów śledczych, bo ci właściwie na co dzień mają do czynienia w bezpośredniej konfrontacji z ludźmi, którzy naruszyli prawo. Mówimy w ogóle o funkcjonariuszach Służby Bezpieczeństwa i dla nich była to, tak jak tutaj koledzy mówią, pod pewnymi względami operacja szczególna. Na pewno trudniejsza niżeli te rutynowe czynności. To po pierwsze. Po drugie, czy nie ma jakiegoś takiego odczucia, że nasza praca będzie trudniejsza, czy poszła na marne? Absolutnie nie.
Gwoli pomocy zapytam wprost. Panie pułkowniku dyrektorze, kiedy któryś z pańskich pracowników przyniesie i położy na pańskim biurku pełną dokumentację osoby X, czarno na białym widać, osoba ta podejmowała działalność konspiracyjną. Trudno było do tego dojść i udowodnić, ale tym razem udało się. Wszak pan swojego podwładnego pochwali w tym momencie za dobrą pracę. Tym razem finał był inny.
<clears throat> Bo inny był cel tej operacji. Mówimy o rozwiązaniach doraźnych i długofalowych. Stosowanie represji, które zawsze w naszym przekonaniu stanowi i stanowić powinno jedynie środek, i to w niezbędnym zakresie, a nie cel sam w sobie, jest, i to trzeba wyraźnie powiedzieć, rozwiązaniem doraźnym, nie zawsze skutkującym efektem w perspektywie dłuższej. Ta operacja zakładała, że nasi rozmówcy w konfrontacji z niemałym zakresem, jak powiedziałem, wiedzy naszej o nich, sami zaniechają dalszej destrukcji.
A skoro mówimy o efektach działania, to pytanie kolejne. Czy państwo mają takie przekonanie, choćby pana chciałbym o to zapytać, bądź pewność, że osoby, z którymi rozmawiano, opuściwszy drzwi pokoju, w którym, znaczy opuściwszy pokój, w którym pan rozmawiał, co, przystaną na pańskie poglądy polityczne, przekonania?
Nie. Nie. W rozmowach nie o to nam chodziło. Przede wszystkim, żeby on składał jakieś deklaracje słowne, przyrzekał, że działalności nie podejmie. Chodziło nam przede wszystkim o ujawnienie jego działalności, o uświadomienie temu człowiekowi, że my wiemy o jego działalności. A decyzję jemu żeśmy pozostawili.
A jak zachowywali się konkretnie pańscy rozmówcy? Słuchali tego, co pan ma do powiedzenia, nie mieli obowiązku podpisywać, jak państwo powiedzieli, żadnej deklaracji formalnej, w związku z tym odpada jeszcze jeden kłopot, źródło ewentualnego zażenowania i co? Do widzenia, do widzenia, tak?
I to było kolejne zaskoczenie. Osoby, z którymi żeśmy rozmawiali, Jest obiegowa opinia, że jeżeli już my wzywamy do siebie na rozmowę, to jest śledztwo, może się zakończyć to zatrzymaniem lub aresztowaniem. I to na początku te spięcie przy rozmowie, to znaczy osoba tu była bardzo spięta. My mówimy o jego działalności. On jest zdenerwowany. Co się dzieje? Prawda? I naraz na zakończenie rozmowy po prostu jest wypuszczany, wychodzi z pokoju od nas. I następna konsternacja. Prawda? I stąd pytanie, a jaką ja mam pewność, że wy po mnie jutro nie przyjedziecie?
No i co pan na to?
Po prostu on jest gwarantem tego, jego postawa, że się więcej możemy nie spotkać.
Organizm, który jest toczony przez chorobę, jest w takim stadium, gdzie wszelkie inne metody zachowawcze, farmakologiczne są nieskuteczne, wymaga podjęcia radykalnej decyzji, zabiegu chirurgicznego, noża chirurgicznego, lancetu. I takim właśnie lancetem była ta operacja. A mówiąc językiem niemedycznym, nie było to po prostu nic innego jak zaproszenie do normalnego życia tych ludzi, do życia zgodnego z powszechnie społecznie akceptowanymi normami. Bo proszę zauważyć, że funkcjonariusze, których pan tutaj zaprosił, są również od tego, żeby korygować pewne przejawy zachowań, drastycznie, bardziej lub mniej odbiegające od tych norm współżycia społecznego. Jeżeli trzeba przekonywać, jeżeli to może pomóc w uzyskaniu tego celu, którym jest powstrzymanie od działalności sprzecznej z prawem, od niestosowania represji, to to robimy. Jesteśmy również po to.
Dlaczego to zapytałem? Jeśli pan pozwoli, bo niewykluczone, że w tym samym kierunku idzie nasze myślenie. Minister Kiszczak stwierdził w wywiadzie wspomnianym już dzisiaj, że po wniosku złożonym przez Radę Krajową Patriotycznego Ruchu Odrodzenia Narodowego określono sytuację społeczno-polityczną w naszym państwie jako wystarczającą, uzasadniającą podjęcie tego rodzaju akcji. Z drugiej strony natomiast podejrzewam, że więcej będzie na ten temat również publikacji, a na pewno jest to obecne w telefonach i listach do telewizji. Spora część, nie wiem jaka, to ośrodki badania opinii publicznej rozstrzygną, twierdzi, że podjęto zbyt wielkie ryzyko. Że państwo przyłożyli rękę do tego, co może się okazać w perspektywie bardzo dla nas szkodliwe. Wszak na wolność wyszło 225 osób, które działały, chciały działać wbrew porządkowi prawnemu w naszym państwie oraz rozmawiali państwo z ponad 3000 potencjalnych, powiadam, osób, które przebywałyby w zakładach karnych, gdyby tej działalności nie przerwano.
A chciałbym dać odpowiedź na to pana pytanie o ryzyko. Otóż w końcowym już fragmencie naszej rozmowy jeden z robotników powiedział: wie pan, ja powiem szczerze, ta władza to chyba musi być silna, bo tak, tu zwalniacie tych wszystkich tak zwanych politycznych, tu tyle rozmów, Mnie się wydaje, że macie poczucie tego bezpieczeństwa. I to było dla mnie też dużą satysfakcją. Taka jego ocena, odpowiedź.
Może pan redaktor mi odpowie na pytanie, czy możliwe, żeby władza, która jest słaba, zdecydowała się na podjęcie takiej decyzji?
A jak panu powiem, że ja tu zadaję pytania, to co pan na to?
<laughs> To proszę pana, jak pan mi zada takie pytanie, to odpowiem.
Nie, po prostu był to zwrot, którego pewnie pan często używał. Nie, zgadzam się. Zgadzam się. Natomiast to pokrewne, panie pułkowniku, z tym, o co pytałem przed chwilą. Często, ale to głównie z tego źródła właśnie konspiracyjnego. Mówi się o ogromnym poparciu społecznym dla tego rodzaju działalności.
Proszę pana, jest to normalne. Gdyby nasza służba nie miała poparcia społecznego, to skąd byśmy mieli tyle informacji, ile posiadamy?
Zrozumiałam pańskie pytanie w ten sposób, że panu chodziło o to, że jest powszechne takie mniemanie, że właśnie działalność konspiracyjna cieszy się poparciem.
Nie, ja nie nazwałem tego powszechnym mniemaniem, niemniej są takie publikacje z tego drugiego obiegu, w których mówi się, że społeczeństwo popiera nas, tylko że silna, sprawna władza uniemożliwia nam działanie, prawda?
Tylko że odczucie takie jest społeczne, że
Ale popierają nas tak w gruncie rzeczy, gdyby sytuacja się diametralnie odwróciła.